O kurwa. Ja pierdolę. <laughs> Witam Was, kolejny odcinek, tym razem normalny. Normalny, krótszy będzie. Podejrzewam, że około 20 minut, nawet mniej, myślę, że się wyrobię. Tym razem odcinek degustacyjny i od razu zaczynamy z grubej rury, a mianowicie <laughs> na topie teraz w Polsce w Lidlu Queen Margot 8-letnia. Butelka bardzo fajna, przyznaję się, szczególnie fajna jest z nią cena. I teraz tak. <clears throat> Wydałoby coś o tej whisky powiedzieć. Googlałem, <laughs> googlałem, szukałem i gówno znalazłem. <laughs> Tak to bywa z tanimi blendami, z tanimi w ogóle whisky, że znaczy, no właśnie, chodzi o to, że żadna szanująca się destylarnia się raczej do takich no blendów dyskontowych, lecących po taniości się nie przyzna. <laughs> No prosta sprawa, no nie chcą sobie pierdolić marki, nie? Tak więc tak, jedyne co wygooglałem to to, że po pierwsze jest to najlepsza whisky na świecie, to jest raz, a dwa, <laughs> przecież to czytasz i ty kurwa w to nie wierzysz, jak czytasz o tym, ale dobra. A druga rzecz, którą wyczytałem, no to z etykiety, że no ma 8 lat. <laughs> Naprawdę, no, ta whisky nie ma żadnej historii za sobą, żaden branding za nią nie stoi. Tęgie umysły nawet nie myślały, <laughs> żeby coś wymyślić. No cóż, no to mogę powiedzieć, że Queen Margot to jest powieść Dumas, <laughs> kurde, o zaszlachtowaniu jednej rodziny przez drugą. Mówię tu o historii autentycznej z Francji starej.
Powieść była z gatunku płaszcza i szpady. No i dalej, no cóż, fake news a propos tego, że ta whisky jest najlepsza na świecie. Otóż ja nie zgodzę się z tymi wszystkimi ludźmi, którzy mówią, że to jest fake news, bo to nie jest fake news. Fake news to jest jakby wiadomość, która głosi nieprawdę. A prawdą jest to, że jest to najlepsza whisky na świecie, zdobyła złoty medal, tylko że to jest news niedokończony, bo ta whisky jest najlepsza na świecie w kategorii do 12 lat. <laughs> Tak więc to nie jest fake news, to jest naprawdę, ona wygrała tą nagrodę, jest fajna, o czym może świadczyć to, że kurwa jego mać wygrała między innymi z Black Labelem. 12 z blendą. I co dupa? Złota łycha była tu? 30 funtów wyjebane? Wyjebane. Tu mam 15. <laughs> I co? I niby lepsza. No zaraz się okaże, zaraz zobaczymy. Właśnie ja się tym skalibruję, ty. Ale jazda, no to pyk. To kalibracja od razu będzie nalane. Wolę jak jest korek, nie lubię jak jest tak. Obiecałem wam, że się pochwalę, jak odkręcę butelkę. <laughs> Miller dumny <laughs> i załamany tym, co się tutaj dzieje. Kurwa mać, coś, jakaś mucha przeleciała. I co, od razu poleję tego. Nie ma się co. Też jest na korek. Znaczy na korek, na zakrętkę. Ma być tanio. Normalnie to by było w Padus Whisky Awards 2020. Ale no kupiłem i spróbowałem ją już w 2021. Tak więc no myślę, że za rok <laughs> będzie wstawać w szranki o złotą łychę. Tak więc, co mamy do zaoferowania? Laureat Złotej Łychy, Padus Whisky Awards 2020, Black Label czy Queen Margot? Ośmioletnia. No, zobaczymy. Nie jest to pojedynek. Po prostu teraz jest kalibracja. Doznanie będzie na pewno inne niż z rozdań nagród, bo mi teraz ta whisky przeleżała w zimnie. Tak więc na pewno będzie mniej lotna. Już to można czuć. Dym już znikł. Dymu nie ma. Znaczy no jest, ale mniej wyczuwalny. Ale i tak jest przyjemny.
Zapraszam na recenzję Black Labela. Tu się wyświetli zakładka, jeżeli tylko to nagram i wypuszczę. Kalibrujemy się. No. W smaku lepiej. Bardziej podobne niż do tego, co próbowałem wczoraj. Dla mnie wczoraj, dla Was będzie to inna rama czasowa, pewnie z 4 tygodnie albo nawet miesiąc. No i co? Co jeszcze wyczytałem? Wyczytałem to, że podobno są to blendy z Highlands, a destylarnia jest z Glasgow. Nie wiem. Takie pierdoły wyczytałem. Poprawcie mnie w komentarzach. Pewnie się mylę. Ja się zawsze mylę. <laughs> No to co? Przepłukam tylko usta. Jedziemy dalej. Dobre, bo mokre. No to co? Pierwsza degustacja na kanale. WZP 1. Queen Margot, 8-letnia. A właśnie, zaraz powiem, bo zapomniałem to właśnie przytoczyć. No dobra, wygrała to, wygrała z Black Labelem, ale z czym jeszcze stawała w szranki. Muszę się tutaj oczywiście wspomóc stronką internetową. Jezu, pewnie mi się teraz to nie załaduje. O, jest. Ładuj się. No to co, wygrała w kategorii poniżej 12 lat Queen Margot. Był Black Label. Był Hankey Bannister. Jeżeli źle coś wymawiam, 12-letni. Jeżeli źle coś wymawiam, no to przykro mi. To miał być kanał dla amatorów. Lauders. To wszystko są Silver Winners. O, i teraz jeszcze jest jedna whisky, którą pewnie na pewno źle wymówię. The Wars. Pisze się D E W A R apostrof S. The Wars chyba to się ten. Zobaczymy. Dobrze powiedziałem. I Bronze Winners. Label 5 and Islay Mist. 12-letnia. No, to tyle. Wracamy do Degustacji właściwej Queen Margot. Mam z nią naprawdę dobre wspomnienia. Odcinek na szybko będzie. Tym razem to dla porównania mi powiecie, czy lepiej dłuższe, czy krótsze, czy dłuższe, czy krótsze. No wiadomo, że krótsze. No, <laughs> ile można z moją mordą wytrzymać. Dobra, zaczynamy. No, alkohol na razie uderzył w moje nozdrza. Świeżo po <laughs> badaniu na koronawirusa. Aj, głęboko to wkładają. Dobrze, że jeszcze nie wkładają w dupę jak w Chinach. <laughs> Bym 5 razy na badania chodził dla pewności. Nie no, żartuję. No co, jest alkohol. Ten news, który teoretycznie wskazuje, że to whisky pochodzi z Highlands. Niby ma odzwierciedlenie w zapachu, bo czuję jakąś trawę. Jest jakieś drewno. Znaczy no nie wiem. Nie, to nie jest na pewno sosna. Ale to jest na pewno jakiś rodzaj Padus wącha belki. <laughs> Na pewno rodzaj jakiegoś drewna tam czuję. Na pewno drzewniany to jest zapach. Drzewisty. No i na pewno to whisky jest bardziej jakaś taka, no, bardziej wytrawna niż słodka. No i tyle, no. Dużo więcej nie mogę tu wam powiedzieć, bo się gówno znam. No co, no kolor taki jak widać. Przypalany, złoty. Fajna koronka się robi. Korona to jest jak na przykład jak zostaje ślad po tafli whisky, nie? I potem te nóżki tak spływają. Potem można podobno ocenić, jaki będzie finish, czy długi, czy krótki, w zależności od tego, jak ta whisky jest gęsta, jak tak jakby gęsta, oleista, gęsta, no. No i tutaj nóżki są. Jeszcze mam za małe doświadczenie, żeby to tak zapamiętać i porównywać, jak to spływa, ale spływa no dosyć według mnie wolno. Zobaczymy na finiszu. Znowu to zrobiłeś. Znowu to zrobiłeś. Odganiasz sikorki od kanału. Odganiasz. <laughs> Nie będą sobie zdjęcia robić z sobą. Będą sobie tylko <laughs> kurwa grubi faceci kurwa robić z tobą zdjęcia brzusiu do brzusia. Dobra, Padus, walnie pierdol.
No słuchajcie, nie udało im się ukryć. <laughs> Nie udało im się ukryć smaku alkoholu, to na bank. Jest wyrazisty. Chociaż no nie przeszkadza w sumie, tak? Bo w sumie to jest whisky, to ma 40%, tak więc i kosztuje tam 50 zł, tam chyba no 14 funtów, to <laughs> nie ma się spodziewać tam jakiegoś tego, że ten będzie ten alkoholowość jakoś zajebiście ukryta. No i tak, alkohol niedenerwujący, ale wyczuwalny i to srogo do tej pory ze mną jest. Co jeszcze? Drewienko jest jakieś właśnie to samo, odzwierciedlenie to samo co na zapachu jakieś, ale też nie jestem wam, mój język nie jest wam w stanie powiedzieć, co to jest za drewno. I coś jakby takiego spalonego było, coś jakby dymne, ale nie tak jak w Black Labelu. Niby może coś tam jakąś dymną whisky delikatnie wlali, a na przykład jak porównywałem Glen Orchy, tak, to tam no troszeczkę, Jezu, już, <laughs> no i się wygadałem o Glen Orchy, no dobra. W Glen Orchy bardziej czuć dym i to mnie właśnie bardzo fajnie zaskoczyło. Tu tego dymu czuć mniej, on jest tak na granicy wyczuwalności. Na pewno do tej whisky jeszcze wrócę, jest to whisky bardzo fajna, przyjemna. Szczególnie cena współgrająca co do smaku i zapachu, jak najbardziej przemawia na jej korzyść. Jest to dobry pretendent do Padus Whisky Awards 2021. No ale zobaczymy, to jest dopiero początek roku. Ja mam dopiero teraz, który to jest? 5 luty. Jeszcze, o panie, to jeszcze spróbuję sporo. Czytałem, że to jest porównywalne do Black Bottle. Na pewno kupię, na pewno porównam i możliwe, że zrobię właśnie pojedynek o mistrzowski pas między Queen Margot 8 a Black Bottle.
No i cóż. No i cóż, polecam ją. Bardzo fajna. Według mnie chyba na razie do tej pory najlepsza, jeżeli chodzi o jakość cena. No, poszukajcie podobnej whisky w cenie 50 zł. No kurde. Ciężko. Jedyne co się można przyjebać do tego, że naprawdę ten alkoholu jest... No jakby go było kapkę więcej, to już bym powiedział, że on mnie już odrzuca, tak? No i tyle. Tak więc co będzie następne? Słuchajcie, następnego zrecenzuję. Co by wam można było... O, dobra. Następny będzie Ben Bakken, <laughs> czyli zwycięzca Złotej Łychy w kategorii TIP. Tanio i pewnie. Zapraszam najprawdopodobniej za dwa tygodnie. Trzymajcie się. Zapraszam do następnego Wal z Padusem. Zapraszam do subskrypcji, kliknięcia, pyknięcia, zdryndnięcia w dzwoneczek, gdyż pozwoli wam to nie przegapić kolejnego odcinka. Bo jak wiadomo, będzie mi pewnie usilnie YouTube upierdalał zasięgi za przekleństwa. Obiecuję, że kiedyś nagram odcinek bez przekleństw. <laughs> Na Dzień Dziecka. <laughs> Dla dzieci odcinek bez przekleństw. Postanowiłem dodać mały bonus. Otóż, jako że na Padus Whisky Awards 2020 popełniłem gafę i wlałem whisky deserową do szklaneczki po whisky dymnej i to mi zepsuło totalnie smak jej. Było jakby takie przekłamanie, to postanowiłem kupić nowe szklanki, <laughs> tak? Oczywiście są szklanki po dżemie, jeżeli by się ktoś jeszcze nie kapnął, ale cóż za niespodziankę miałem, bo kupiłem 3, tak? Ale cóż za niespodziankę miałem, kiedy moim oczom ukazało się, że to jest dżem pomarańczowy z whisky. Orange and Scotch Whisky. Grubo krojona marmolada. Thick cut marmalade. No tak, grubo krojona marmolada. O Jezu, jak to chujowo schodzi. No i zrobię tak po prostu <laughs> dla ciekawostki test marmolady z whisky. Jezu, nie wiem, jak ja to obskrobię potem. O! Powiem wam, że coś pływa w środku nawet.
No, marmolada to słodki zapach, nie? Whisky nie wyczuwam, wyczuwam coś spalonego. Ale spalonego przyjemnie. Ty, co to jest? Jakieś jabłka? Niby orange. Ingredients. Cukier, pomarańcze z Sewilli, cukier, jakiś tam agent, coś tam fruit, pewnie jakiś ten wyciąg z owoców. Whisky 1%, kurwa, to ma 100 gram 1%, ale... Oj marketing, oj marketing, kurwa. No co, kwas askorbinowy, czy jakiś tam. No i lemon juice. Jezu, znowu wkręcam angielskie słowa. To jest bardziej jakby... A, to jest ten zapach skarmelizowanego cukru. Jak przeczytałem, to od razu mi się szufladka w głowie otworzyła. Co to jest? Na samym początku pomyślałem, że miód, ale to jest taki miód sztuczny. Czyli pewnie to jest właśnie skarmelizowany ten cukier. A jak smakuje? Ja się w ogóle cieszę, że bo rzutem na taśmę łyżkę wziąłem, tak to bym to paluchem, <laughs> albo tą łyżką złotą bym to opierdolił. Dobra. No, powiem tak. Gdyby nie to, że naprawdę w środku są spore kawałki pomarańczy, takiej fajnej, takiej w sumie to takiej skórki z pomarańczy, to ta marmolada by była nie do zniesienia, bo jest w opór słodka, ale fajnie to potem tam ta wiecie, ten orange. Nie potrafię, zapomniałem jak jest pomarańcza. Ten orange fajnie przechodzi. Ale zobaczymy jakby smakowało, jakby nie było 2% whisky. Tylko troszkę więcej. I teraz Padus spierdolił całą marmoladę. A! <laughs> Nikt się nie zorientuje. <laughs> Padus alchemik. <laughs> Kurwa. Dobra. Dobra, może będę tu potem wylewał tą whisky.
Nie smakuje. Ja mam po prostu dar do spierdolenia wszystkiego, <laughs> czego się dotknę i dar zapominania. Lepiej już jest bez tego? No powiedzmy. Na pewno nie lepiej niż przed. No to co? Dziękuję. Zapraszam do właśnie kliknięcia w dzwoneczek, zapraszam do komentowania. Na pewno będę czytał <laughs> wszystkie komentarze, czy wszystkie. No dobra, zobaczymy, ile ich będzie. Postaram się przeczytać jak najwięcej. No i do zobaczenia na Wal z Padusem. Strzałeczka.